Saluted Jesus as the Messiah, he didn't mean that you are a divine figure come from outer space to save people's souls.
Kiedy Piotr pozdrowił Jezusa jako Mesjasza, nie uważał go za cudowną istotę przybyłą, by zbawiać duszę, lecz za króla.
He meant you are the king. When he called himself the Messiah, that's what the meaning of Messiah was at that time.
Nazwał go Mesjaszem, co w ówczesnych czasach znaczyło namaszczony i było tytułem każdego żydowskiego władcy pochodzącego od króla Dawida.
Messiah simply means the anointed one. It was the title of every Jewish king who was descended from King David. The word Christ is simply the Greek translation of Messiah.
Słowo Chrystus jest greckim tłumaczeniem słowa Mesjasz.
Later on, of course, it too became a divine title, but at this time the Greek title for Christ was Christos, simply meant the anointed one, and it was a royal title.
Później nadano mu znaczenie boskie, lecz w tamtych czasach greckie słowo Christos znaczyło namaszczony. Tak tytułowano króla.
And when Peter said to Jesus, you are the Christ, what he meant is you are the king.
Gdy Piotr zwrócił się do Jezusa, Ty jesteś Chrystus, miał na myśli króla.
I am giving you my allegiance as a subject, a loyal subject to you as my king.
Składam ci hołd jako posłuszny obywatel. Jesteś moim królem. W biografii alternatywnej Jezus jest człowiekiem, dla którego religia związana jest z polityką, którego misją było uwolnienie żydowskiego ludu od prześladowań i zaprowadzenie Królestwa Bożego na ziemi.
The kingdom of God is, if you like, more than anything else, something that turns the world upside down, reverses the way that people expect things to behave.
Królestwo Boże oznacza, że świat dosłownie stanie na głowie. To coś przeciwnego do tego, czego oczekują ludzie.
Jesus is an awful lot about subverting things, changing things up, a whole changing of the world order.
Nauki Jezusa mówią o obalaniu, zmianie porządku rzeczy, porządku świata. Jezus postanowił zanieść nowinę z Galilei do Jerozolimy, centrum władzy. Według Ewangelii udał się tam jako Syn Boży, by sprowadzić żydowskich przywódców na słuszną drogę. Jednak w biografii alternatywnej cel jego podróży jest zupełnie inny.
When Jesus arrived in Jerusalem, he was making his bid for the throne of the Jews.
Przybycie Jezusa do Jerozolimy miało na celu objęcie tronu. Zamierzał przejąć władzę.
He was making a bid for power.
Jerozolima. Rok 34 naszej ery. W mieście odczuwa się narastające napięcie. Pół miliona pielgrzymów przybyło na święto Paschy, by uczcić wyjście z Egiptu. Namiestnik rzymski, Poncjusz Piłat, był zaniepokojony. W Ewangeliach Piłat jest litościwy, dobry Rzymianin. Jaki był w rzeczywistości?
We do know a lot about Pontius Pilate, apart from the Gospels.
Wiemy o nim sporo, nie tylko z Ewangelii.
We know about him from Philo, the Jewish philosopher of the first century, and Josephus, Jewish historian.
Czytamy o nim u Filona, żydowskiego filozofa z I wieku naszej ery, i u historyka Józefa Flawiusza.
And Pilate was fairly ruthless, especially with crowd control.
Piłat bezwzględnie pilnował porządku.
So now Jesus is in Jerusalem. It's at Passover.
Jezus przybył do Jerozolimy w święto Paschy.
Pilate had very hard, fast orders in this dangerous tinderbox situation.
Piłat natychmiast wydał rozkazy, by zapobiec wybuchowej sytuacji. Oto nowy król, król Żydów.
According to Jewish tradition,
Zgodnie z żydowską tradycją Mesjasz miał przybyć właśnie w święto Paschy. Strażnicy porządku musieli zatem zachowywać niezwykłą czujność.
Extra vigilant.
To Jezus z Nazaretu, król Żydów. Chwała Jezusowi!
The Romans had abolished the Jewish kingship, the Jewish monarchy.
Rzymianie obalili żydowską monarchię. Każdy, kto obwieścił się królem, ogłaszał tym samym powstanie przeciwko władzy Rzymu.
Anyone who said, I am the Jewish king, was more or less declaring himself to be a rebel against the power of Rome.
Co tam wrzeszczą? Chwała królowi Żydów. Ostrzegałem was. Z Ewangelii wynika, że wydarzenia owego dnia były spiskiem żydowskich przywódców. Biografia alternatywna wskazuje na innego winowajcę.
Instead of the Jews being the villains of the story, as they are in the Gospels, the Romans would be the villains of the story.
Nie Żydzi byli winni, jak wskazują Ewangelie, lecz właśnie Rzymianie.
Instead of having a Pilate who is so struck by the wonderful spirituality of Jesus that he is so reluctant to execute him, we would have Pilate who was more similar to the real Pilate, the historical Pilate, whom we know to have been a vicious and rapacious butcher.
Zamiast obrazu Piłata, tak porażonego boskością Jezusa, że wzbrania się go skazać, mamy innego, historycznego Piłata, o którym wiemy, że był okrutnym i bezwzględnym prześladowcą. Przybycie Jezusa na osiołku do Jerozolimy podgrzało atmosferę. Wkroczył do świątyni, ośrodka religijnego i politycznego establishmentu i wypędził z niej przekupniów. Ewangelie utwierdzają nas w przekonaniu, że atak był skierowany przeciwko żydowskim przywódcom. Inne spojrzenie dowodzi, że Jezus zaatakował Rzymian, którzy w pełni kontrolowali żydowskich kapłanów.
The temple, of course, was the house of God, but it was also controlled by the Romans, who knew exactly that it was the center of Judaism.
Świątynia była domem Bożym, ale kontrolowali ją Rzymianie. Tu właśnie znajdował się ośrodek judaizmu.
The high priest, for example, had to collaborate with the Romans.
Najwyższy kapłan musiał współpracować z Rzymianami, dlatego postępek Jezusa miał na celu wykazanie, że świątynia stała się miejscem kolaboracji i przestała być domem Boga.
So it is a symbolic rejection of the temple, but not because of any impurities with regard to itself, its own religion, but because of its association with Rome, because the temple is now the seat of collaboration, not the house of God.
Doniesienia o ekscesach spowodowanych przez Jezusa zaniepokoiły rzymskie władze. Jezusa koniecznie trzeba było usunąć z ulic, lecz najpierw trzeba było go znaleźć. Nowy Testament podaje, że zdradził go jego uczeń, Judasz. Według biografii alternatywnej to czysta fikcja.
The idea that Jesus was betrayed by one of his closest disciples would actually have reflected on them personally, because they were the disciples.
Zdrada Jezusa przez jednego z najbliższych uderzyła w nich samych. Byli przecież jego uczniami i przywódcami jego kościoła.
The leaders of the Jerusalem church were Jesus' disciples. Why did this story become part of the story of the Holy Gospels?
Dlaczego ten właśnie element stał się częścią Ewangelii?
I think the reason is because of mythological necessity.
Powodem była konieczność zbudowania mitu.
Every great legend has someone who functions in the role of the scapegoat, someone who betrays.
Każda wielka legenda mówi o koźle ofiarnym, o kimś, kto zdradza. Bez tego protagonista nie może odgrywać roli bohatera.
Without betrayal, the great protagonist of the story does not become the martyred hero.
Now, the natural person for this role was Judas, because his name, Judas, was the same as the name of the Jewish people, and the Jewish people have been cast with that role in the Gospel story as being the people who betrayed Jesus.
W oczywisty sposób rolę tę odegrał Judasz. Jego imię stało się synonimem całego żydowskiego narodu, który w Ewangeliach przedstawiano jako ten, który zdradził Jezusa. Jezus został aresztowany. Zgodnie z Nowym Testamentem stanął przed sądem kapłańskim za bluźnierstwo, gdyż nazywał siebie Synem Bożym. Następnie przekazano go Rzymianom za działalność wywrotową. Ewangelie podają, że to żydowscy kapłani, a nie Rzymianie, chcieli się go pozbyć i namówili niechętnego Piłata, by go skazał. Ukrzyżować go! Czemu chcecie go zabić? Ma być ukrzyżowany. Wśród Żydów karą za bluźnierstwo było ukamienowanie. Ukrzyżowanie to czysto rzymska specjalność. Egzekucja Jezusa to decyzja polityczna podjęta przez Rzymian.
The Romans crucified anything that was against the Roman order, the Roman law order.
Rzymianie krzyżowali każdego, kto wystąpił przeciwko ich porządkowi, rzymskiemu porządkowi.
It was a highly symbolic public act of
Był to publiczny wyraz terroryzmu państwowego.
It was in a way like the head bridge, except the whole body was, as it were, hung up there in a gibbet for everyone to see.
Coś jak zatykanie głów na Tower Bridge. Reszta ciała dla postrachu wisiała na szubienicy.
Our Christ dies a revolutionary death in Palestine.
Chrystus umarł śmiercią rewolucjonisty w Palestynie.
The sleight of hand in the story change a Roman execution of Jesus into a Jewish plot.
Ewangelie twierdzą, że stało się to na skutek spisku żydowskich kapłanów. O przeniesieniu winy za śmierć Jezusa na Żydów świadczy ostatni wysiłek Piłata, próbującego ratować proroka. Według tradycji w święto Paschy ułaskawia się jednego zbrodniarza. Kogo mam zwolnić? Barabasza czy Jezusa Chrystusa? Pierwsze imię Barabasza także brzmiało Jezus. Według biografii alternatywnej żądanie uwolnienia go było zwykłym wymysłem.
Arose because there was a strongly attested tradition that when Jesus was arrested and in the custody of Pilate, the Jewish crowd shouted for his release, which they would naturally do because he would be a very popular figure, a Messiah figure.
Historia z Barabaszem wynikła dlatego, że po aresztowaniu Jezusa przez Rzymian tłum domagał się jego zwolnienia. Było to całkiem naturalne. Jezus stał się bardzo popularny, był Mesjaszem. Tradycja uwalniania skazańca była bardzo silna i stąd pojawienie się drugiej postaci.
And this tradition was so strong it couldn't be entirely expelled from the And it leads one to suspect that there has been some splitting here.
Innymi słowy, Jezus Barabasz i Jezus z Nazaretu to ta sama osoba.
In other words, that Jesus Barabbas and Jesus of Nazareth are really the same person historically.
Po śmierci Jezusa ciało złożył do kamiennego grobu jego tajemniczy zwolennik Józef z Arymatei.